Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku bohaterem jest kopaczka Grimme. W końcu się do, dorobił pasu, można powiedzieć. Konkretnie pasu oto tego. My tu jeszcze sobie pozwoliliśmy troszeczkę otworzyć. Jest to firma Broekema, holenderska firma produkująca pasy, zamienniki do kopaczek Grimme i nie tylko, proszę Państwa. Także bierzemy go, rozpakowujemy dzisiaj ładnie, elegancko i montujemy. A jak wygląda? A to ja Wam pokażę zaraz. E, ogólnie co mamy do zrobienia w kopaczce? W tamtym roku mieliśmy przygody z lemyszami. Pogięliśmy go, wyprostowaliśmy i go znowu drugi raz podgięliśmy, drugi z tej strony, nie, nie ten prawy, tylko lewy lemierz. E, teraz tak, e, pas. Ten pas jest oryginalny od początku, jak ta istnieje kopaczka, czyli dziewięćdziesiątego czwartego roku. E, u nas, jak do nas przyszła, był pas w stanie idealnym, te pręty, no ale u nas są kamienie. No i widzicie, tu mamy tak, że dwa palce wsadzimy, a tu ledwo. Czyli tu mamy ogólnie dużo pogiętych, du-, dużo pogiętych ogólnie jest, y, prętów. No i stan pasu, pasa jeszcze można powiedzieć by pochodził, ale ryzykować nie można, bo mamy przed sobą trzydzieści dwa hektary do kopania ziemniaków. E, także mamy pas, zmieniamy pas i przygotowujemy kopaczkę na sezon ziemniaczany dwa tysiące dwudziesty trzeci, proszę Państwa. No, ogólnie kopaczka u nas już jest praktycznie szósty rok. E, rocznie kopie około w granicach od, kopała na początku od trzydziestu, e, do przedostatniego roku sześćdziesiąt hektarów rocznie. E, jest to stara kopaczka, już wysłużona można powiedzieć, no ale odkąd ją kupiliśmy na tych pasach, e, jeden tylko uległ pęknięciu, rozerwaniu. Nie ten długi właśnie, tylko ten krótszy, który jest za tym długim. I, i w sumie już to jest sygnał do tego, że no trzeba po prostu powolutku myśleć o remoncie tej kopaczki, chociaż mimo wszystko jakość tych taśm jest naprawdę niesamowita, bo w przypadku polskich kombajnów, gdzie mieliśmy, można powiedzieć, polski kombajn Ankę, no to wytrzymywał raptem, no nie wiem, tam około trzydziestu hektarów i taśmy po prostu potrafiły strzelać, tak? No nie, nie są po prostu jakieś tam e, zbyt wytrzymałe względem właśnie takich zachodnich maszyn i zachodnich firm. Te pasy są ewidentnie dużo lepsze, wytrzymalsze. Teraz weźmiemy, akurat brat podjeżdża, weźmiemy i ściągniemy sobie tutaj właśnie lemiesze, cały, całą tą półkę od lemieszy, całe te wieszaki, można powiedzieć, to są w sumie wieszaki. Rozmontujemy taśmę z zamków, wyciągniemy pręt i będziemy się zabierać za... I zabieramy się za robotę, ogólnie za wymianę. No, mam nadzieję, że na pewno te pasy nie są letkie, no troszeczkę wysiłku trzeba będzie jednak.
Wypłynę się o. To, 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 to.
No właśnie, ja tak zrobiłem i to zeszło, bo trzeba poluzować i tylko odsunąć.
Tak odsunąć? Utnij Teo, to wyciągnę śrubę, to odsunę.
Wątek, wątek. To bardzo, kurde, faktycznie. Po rozum trzeba stać w końcu, a nie. A nie, kuźwa, kuźwa.
No widzisz, ruszyło się.
A nie <laughs> na browara iść.
Ruszyło się?
No i trzeba wyprostować, proszę Państwa. To nic, wyprostuje się. Jakoś się wyprostuje. Albo, albo ten podszedł do góry, albo tak, chyba ten.
Ten raczej podszedł do góry, bo tutaj było już nadspawywane.
Mhm. Tak to się robi, proszę Państwa. Jest gitara. Tamten troszeczkę podgięty bardziej, ale jeszcze troszeczkę, za, nawet za głęboko go zrobiliśmy. Pół centymetra, ale dobrze. Będzie gitara. Teraz będzie skrobał ładnie, równiutko będzie skrobał. Bardzo ładnie będzie skrobał. No i fajnie. To mi się podoba, proszę Państwa, no nie? No. Tak ma być właśnie. Także wszystko to, co kamień zegnie, to, to się człowiek wyprostuje. <laughs> Elegancko, dobra. To bierzemy się za składanie. Wyciągnąć go trzeba, no. Ale go wyciągniemy. Tutaj trzeba zobaczyć tę... O. Tu zmienialiśmy to łożysko, nie? O, ta pięknie chodzi, widzisz? Jak jest elegancko zabezpieczona, to chodzi jak nówka. No, także zamiennik jest bardzo fajny. Ale już widać, że sporo pochodziła. Zobaczcie, ile tej gumy tu spadło, tej zdartej jest. I bajera. I bajera, proszę Państwa. No tutaj, no niestety. Blachy były naddane. Już są powycierały się. Trzeba by wszystkie te nowe dać. Tu od spodu mi daj cały długi, a tam było przyciągnięte do tyłu.
No. No. Dobra, czekaj. Nie. Widzisz, jak ładnie poszło? Już jest nasz. A, gitara. Tu też są oznaczenia. czterdzieści. trzydzieści dwa. Coś tam wpadło. Czekaj.
Widzisz? Czekaj, muszę wziąć go bardziej.
Na dole muszę go.
Pas by tu złapał.
Tu owałek. I on już by się założył, zakręcił.
Tutaj podciągnąć raz. Ja go tu przytrzymam teraz.
Ty będzie. Starczy. Ale to fajnie wygląda. Hmm.
Czekaj. Ja jestem to
No, jest gitara. No jest a za dużo.
Masz tam, trzymasz?
Masz. Się krzywi. Ja idzie.
Albo, albo na środku nie weszedł.
Zaraz wejdzie. Najpierw teraz Wiem, wiem, wiem.
Tutaj nie ma tej tulejki, nie?
To ja idę zobaczyć, czy jest.
Masz, wkładaj pręt z tamtej strony po prostu.
No właśnie.
A tu się wsadzi.
Na środku trzeba będzie złapać tu i na środku.
Może go nasmaruj smarem.
Nie, to będzie znowu. Idzie. <laughs> Czekaj, może ja wywalnę. O.
Jeszcze.
Bo u ciebie nie ściągnięty.
Zerwało coś. Pas tam wyszł, był rąd pasa.
Aha, i jak się zatrzymam.
Dobra. I gotowe, proszę Państwa. Skończyliśmy. Fajnie to poszło. E, wyglądało strasznie, ale nie poszło tak e, strasznie. Po troszeczku, po troszeczku, we dwóch. Samemu to by wiadomo, no raczej nie byłoby szans. Chociaż na pasach by jakoś powciągał to. Ale ten jest wyżej, wyżej jest. Jest jednak krótszy. Ma nie brzęczy. Widać, że stal jest twarda. <laughs> Słychać nawet. No powiem wam, że jest bajka, nie? Teraz będzie chodzić, śmigać, bo yy, najbardziej, tak jak już mówiłem, powtarzałem, że bałem się tego, że ten właśnie pas się skończy w tym roku. Bo już nie był taki najgorszy, ale mógł, mógł już strzelić, bo ten tylny już strzelił, więc ten już też można powiedzieć, że prędzej czy później mógłby już strzelić. Już tu tak powoli murszeje, pęka. Ale najgorsze były pręty już powykrzywiane, próbowaliśmy je prostować, nie szło. Tak twardy materiał, że prostować się nie chciał. No ale na kamieniach się jakoś pokrzywił. Tam jednak siły są potężne.
Bardziej ten złom, który wpadł.
No albo ten złom, ile razy nam złom wpadł, jakieś belki, lemieszy, ile lemieszy. No ten też będzie miał przerąbany ten pas, ale to nic, nowy to nowy. Pochodzi trochę, dobra. No i widzicie, proszę Państwa, taśma jest założona, teraz jeden ostatni bębenek i na dzisiaj by było tyle. <clears throat> Uruchomimy jutro. Mieliśmy trochę innej roboty. Widzicie, tu jest taśma yy, z przedziałkami co czterdzieści centymetrów, cztery centymetry, czterdzieści milimetrów. O, dokładnie. Nawet to znaczenie tutaj gdzieś było, jest. Widzicie. sześć B S czterdzieści trzydzieści dwa. No, także to jest do... No i szeroka taśma, tak? Nie pamiętam dokładnie, jaka to szeroka, ale podziałka to czterdzieści, więc u nas mniejszych nie trzeba. U nas takie, no to, to, to naprawdę malutkie ziemniaki, a u nas takich malutkich ziemniaków to nawet i niepotrzebne po pierwsze. A i te malutkie takie kamyczki, to wszystko przelatuje, tylko te większe idą kamyczki, powiedzmy jakieś tam, no. Także u nas większe, mniejsze podziałki nie trzeba. Lepiej odsiewa ziemi, bo od ziemi idzie dużo, dosyć, więc wystarczy no, tej ziemi. <clears throat> A było oryginalnie czterdzieści milimetrów yy, przedziałka, więc dobra. To tyle chyba będzie z tego, nie? Ja się tylko uruchomię, ale to jutro.
No i jak widzieliście, pierwsze uruchomienie maszyny, pierwsze uruchomienie taśmy. Słychać jakość? Słychać jakość. Widać jakość? Widać jakość. No to czego tu więcej? Taśma chodzi, wszystko jest tak, jak być powinno. Długość, szerokość, rozmiary są y, prawidłowe. E, widać jakość wykonania. E, cena? Cena zamiennika. W cenie, ale, ale w jakości oryginału. Nie w cenie, w jakości oryginału. Oczywiście e, są to najwyższej jakości e, gumy, te mieszanki gum e, i ogólnie tak samo pręty. Pręty są też najwyższej jakości, nity, e, zamki. Także w sumie widzieliście na, na, na tych troszeczkę, e, na tych zbliżeniach, które porobiłem. Oczywiście w firmie Broekema podchodzi do każdego klienta indywidualnie. Jeśli klient sobie zażyczy, powiedzmy, jakąś wykonać pod, pod jego wymiar taśmę, jest to oczywiście możliwe. No chociaż w tych czasach teraz to już jest coraz trudniejsze, ale pewnie, no, co tu nie mówić. A, jeszcze jedno. Firma handlowa Dutmar jest to rodzinna firma zajmująca się sprzedażą części zamiennych do Grimme, ale i tak samo do polskich y, kombajnów. Także macie szeroki wachlarz, duży wachlarz, asortyment y, wszelakich <laughs> y, części. A powiem Wam, że pan, y, który tam to wszystko nas, można powiedzieć, y, obsłuży, czy obsługuje ogólnie, y, zwany jest, znaczy został nazwany u mnie akurat pod filmem, y, pan, pan katalog, więc bo ma po prostu, co byś mu ręcznie, słownie przez słuchawkę wytłumaczył, on wam to znajdzie i zamówi to, co trzeba. Ma duże doświadczenie z częściami, więc łatwo będzie z nim znaleźć prawidłową część i, i sprawnie, i szybko. No to, to fakt, bo jak ja zadzwoniłem trzy lata temu, w dziewiętnastym roku to było, jak zamawiam właśnie te rolki do niego, to naprawdę yy, Nie musiałem, nie miałem kłopotów, po prostu powiedziałem tylko model, takie, takie, tutaj, tutaj się znajdują i wszystko przyszło tak jak trzeba. I jakość, co do, powiem wam, że jakość nie odbiega co do oryginału, także, a cena jest naprawdę przystępna. I firma Dutmar szukała długo, znaczy długo, ogólnie poszukiwała firm produkujących zamienniki, ale szukała takich, które są, można powiedzieć, takie konkretne, nie buble, nie jakieś chińszczyzny, tylko jakieś typowo jakościowe, dobre części, ale zamienniki, tak? No i tu się zjawi-, właśnie pojawiła e, współpraca z firmą Broekema, holenderska firma, e, która wymyśliła przenośniki e, taśmowe złożone z prętów stalowych, e, połączone gumowym pasem. Także e, to ta firma Broekema w sumie wymyśliła, tak, te pasy. Więc tutaj coś w tym jest. I ta jakość, słyszeliście jakość, także co tu więcej mówić. I teraz tak, jeszcze w, w opisie filmu, pod opisem, pod filmem w opisie dostaniecie linki i numer telefonu do pana, który was obsłuży, który wam znajdzie odpowiednią część i sprawnie, szybko i, jak to się mówi, elegancko do was przyjdzie kurierem. To co trzeba. Co jeszcze mogę wam tutaj powiedzieć? Tak samo macie linki do grupy na Facebooku. Polubcie, obserwujcie, czy tam śledźcie, jak tam chcecie. I tak samo macie linki do firmy Broekema. Dokładnie tam jest link do strony ich. Możecie sobie zobaczyć, jak postępują tam prace, jak, jak, jak to ogólnie, tam sobie jest galeria, możecie sobie zaglądnąć i sprawdzić, jak to tam wygląda. No ale co tutaj sprawdzać, jak jakość jest naprawdę super. No i, i, i powiem wam, że jak, powiem wam, że jak wymienię tą taśmę na tą tylną, te tylne ogólnie jeszcze dwie taśmy, to ten kopaczka praktycznie będzie nówka. Do tego się wymieni jeszcze rolki. No i mamy kolejne, można powiedzieć, dziesięć lat spokojnie nam posłuży, bo te kopaczki, czy ogólnie kombajny Grimme są naprawdę wysokiej jakości. Podzespoły elektroniczne, hydrauliczne, elektrozawory, wszystkie te, te, co by nie było w tej kopaczce, naprawdę jest godne polecenia. Także warto taką kopaczkę wziąć, odrestaurować, zainwestować, yy, zregenerować i wyremontować, można powiedzieć. I będzie na pewno służyć, bo teraz maszyny, nowa maszyna jest naprawdę horrendalnie droga względem naprawy, powiedzmy, czy odrestaurowaniem jej, która będzie na pewno służyć nam dużo, dużo, dużo dłużej. No, dobra, i to by było tyle na dzisiaj, także pozdrawiam wszystkich, mam nadzieję, że się film podobał i do zobaczyska, do następnego filmu.
No, także więc yy, skąd zakończyliśmy dzisiaj testować taśmę i jest gitara. <laughs> Nie. Jest gitara. No, ale tekst. Hm.
A musisz? Ty. Jeszcze jedno nagranie z twojej strony i tyle. Jebnę ci.
A Broekema wymyśliła taśmociągi składające się z prętów łączonych taśmą pasami gumowymi. Jezu, idź, i tak mi zepsułaś już. Wypadł.